Witam Cię bardzo serdecznie. Nazywam się Malgorzata Stecko i w tym filmiku chciałabym omówić dokładnie Smart Start, czyli Monatborhood z firmą Monat, tutaj w Stanach Zjednoczonych. E, otóż firma Monat jest tak wspaniała, że już na samym początku daje możliwość zarabiania dobrych pieniędzy, szczególnie właśnie dla nowych osób, które dołączają. Co to jest Monatborhood? Monatborhood to są trzy bloki zbudowane w ciągu trzech miesięcy, czyli em, okres, który liczy się do y, tego właśnie Smart Start Monatborhood, to jest pierwszy miesiąc startowy, miesiąc, w którym dołączyłaś do firmy i dwa kolejne miesiące, dwa kolejne pełne miesiące, czyli w sumie trzy miesiące. Y, Na czym to polega? Więc oczywiście każda nowa osoba, która dołącza do firmy, na pewno jest podekscytowana, uwielbia produkty i zaczyna się nimi dzielić. Wiadomo, że biznes nie jest dla każdego, ale y, tutaj właśnie mamy super możliwości, bo nie każdy musi robić biznes. M- mogą być też osoby, które będą chciały korzystać z produktów y, w tańszej cenie y, właśnie i mieć różne benefity. Więc dzieląc się właśnie y, możliwościami biznesowymi i produktem, y, dołączamy nowych klientów i osoby do naszego biznesu. I powiedzmy, że cztery osoby, czyli raz, dwa, trzy, cztery osoby dołączyły jako klienci, jako V I P klienci. Co my za to mamy? Za takich czterech klientów V I P dostajemy oczywiście prowizję od jego zakupów, czyli jest to średnio piętnaście dolarów od każdej osoby, jeżeli zrobi, y, taki przeciętne, kwalifikujące zamówienie, czyli to wychodzi nam w sumie sześćdziesiąt dolarów, y, sześćdziesiąt dolarów samej, samej prowizji za czterech V I P klientów. Y, za coś takiego, jeżeli zrobimy takich czterech V I P klientów, dołączy do nas, dostajemy następny bonus sześćdziesiąt dolarów za właśnie czterech V I P klientów. Jeżeli dołączy do nas jedna nowa osoba do biznesu, czyli market partner tak zwany, mamy tutaj dostajemy bonusy za zasponsorowanie takiego, e, market partnera i są to bonusy w wysokości od pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu dolarów, w zależności od tego, jaki zestaw startowy nasz market partner sobie wybierze. Ym, Zestawy są cztery, mówię o zestawach, które się kwalifikują na bonusy. Zestaw za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, zestaw za trzysta czterdzieści dziewięć, zestaw za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i największy zestaw za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście największy zestaw najbardziej się opłaca i dla sponsora, i dla osoby nowej, która dołącza, dlatego że ma najwięcej produktów i największy dyskont, ale decyzja należy do osoby, która dołącza. Który zestaw chce sobie wybrać, na który zestaw ją stać i z którym zestawem chce rozpocząć współpracę. Czyli powiedzmy, że nasz pierwszy market partner rozpoczyna z największym zestawem za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i za taką osobę dostajemy trzysta pięćdziesiąt dolarów bonusa. Co się wtedy dzieje? Wtedy, jeżeli mamy tych czterech V I P klientów i jednego market partnera, mamy zbudowany tak zwany blok. Jeden blok.
I za taki jeden blok dostajemy dodatkowo bonusa sto pięćdziesiąt dolarów. Czyli następny bonus sto pięćdziesiąt dolarów. Oczywiście na tym nie poprzestajemy, bo mamy dużo znajomych i na pewno dużą rodzinę i chcemy się tym dalej dzielić, więc dołączamy znowu czterech V I P klientów. Ja tylko sobie zrobię kreseczki, żeby było łatwiej i szybciej. Czterech V I P klientów. To są nasze V I P klienci. I znowu jeden market partner. Market partner. Co się wtedy dzieje? Tak samo dostajemy sześćdziesiąt dolarów przeciętnie prowizji od zakupów naszych klientów, plus następny bonus sześćdziesiąt dolarów za czterech V I P klientów. Dostajemy bonusa za naszego market partnera, w zależności od tego, który zestaw sobie wybrał. Powiedzmy, że wybrał sobie zestaw najmniejszy, czyli zestaw za pięćdziesiąt dolarów, za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli my dostajemy pięćdziesiąt dolarów bonusa za takiego market partnera. I oczywiście mamy następny blok, czyli czterech V I P klientów i jednego market partnera, następny blok, jeden blok. I dostajemy następnego bonusa sto pięćdziesiąt dolarów. W tej sytuacji mamy już dwa bloki. Żeby zbudować Monatborhood, potrzebujemy mieć trzy pełne bloki, czyli budujemy znowu czterech V I P klientów i jeden market partner. To są nasi V I P klienci, czyli ich jest w sumie czte-, dwanaście, czyli cztery, cztery i cztery, czyli dwanaście V I P klientów jest w takim jednym Monatborhood i trzech market partnerów. I za coś takiego znowu dostajemy sześćdziesiąt dolarów za zakupy naszych klientów, dostajemy następne sześćdziesiąt dolarów bonusa, dostajemy prowizję za naszego market partnera i powiedzmy, że nasz market partner wziął sobie t-, tym razem zestaw za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Zestaw produktów jest to jednorazowy zakup dla każdej nowej osoby, która dołącza. Dla każdego nowego market partnera jest to jedyny pierwszy raz zakup, więcej już takiego zestawu nie może sobie zakupić. Czyli ten nasz market partner powiedzmy, że wziął sobie zestaw za, e, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i za to dostajemy dwieście pięćdziesiąt dolarów bonusa. Ok. I co wtedy się dzieje? Mamy następny bonus sto pięćdziesiąt dolarów za nasz blok.
Jeżeli mamy coś takiego, czyli zbudowane trzy bloki, dostajemy następny bonus pięćset dolarów za trzy takie bloki pełne. Czyli za trzy takie bloki, niezależnie od wszystkiego, musi być tylko czterech V I P klientów i trzech market partnerów w sumie, dostajemy następny bonus końcowy pięćset dolarów. Podliczmy, ile to będzie w sumie, czyli za ten blok otrzymaliśmy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt plus sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt plus sto pięćdziesiąt plus trzysta pięćdziesiąt, to będzie w sumie sześćset dwadzieścia. sześćset dwadzieścia za pierwszy blok. Za drugi blok to będzie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt i sto pięćdziesiąt, to będzie trzysta dwadzieścia. I za trzeci blok dostajemy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt i sto pięćdziesiąt, to będzie pięćset dwadzieścia dolarów. pięćset dwadzieścia. Podsumowaliśmy te dwie sześćdziesiątki, sto pięćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt. Podkreślam to, co dodajemy, nasze bonusy. Sumując to wszystko, wychodzi nam końcowa kwota tysiąc plus jeszcze pięćset dolarów naszego, naszego, nasz bonus dodatkowy, to będzie w sumie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dolarów. Tyle dostajemy za zbudowanie Monatborhood. To jest nasza końcowa, akurat w tej sytuacji, w tym przypadku suma. Jeżeli, e, ktoś weźmie sobie inny zestaw, oczywiście mogą być, jedyne co się zmienia, to tak naprawdę tylko, ym, bonus za zestawy naszych market partnerów i ewentualnie drobne sumy tutaj przy zakupach naszych V I P klientów. Więc, e, w zależności od tego, jakie zestawy nasi, nasi market partnerzy sobie wybiorą, możemy zarobić, e, w granicy od, e, dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt, jeżeli wezmą sobie nasi partnerzy największe zestawy, do, tu mam ściągawkę moją, tysiąc czterysta sześćdziesiąt, jeżeli wezmą sobie najmniejsze zestawy. Tyle możemy zarobić w naszym Smart Start okresie. Co warto dodać, że sponsor za każdy taki blok zbudowany przez osobę, osobę personalnie zesponsorowaną dostaje siedemdziesiąt pięć dolarów. Czyli świadczy to o tym, że nasza firma bardzo dba o wszystkich.
O te osoby nowe, które dołączają i o te osoby, które już są w biznesie i chcą pomagać nowym osobom. Czyli sponsor jest wynagradzany także za to, że pomaga nowej osobie budować taki właśnie Monatborhood. Co też jest bardzo ważne, że nie ma limitu, czyli możemy budować tych bloków tyle, ile chcemy i w naszym pierwszym okresie, właśnie w tych trzech, trzech miesiącach możemy zbudować tyle Monatborhood, ile chcemy, nie ma limitu i za każdy zbudowany Monatborhood dostajemy te wszystkie bonusy plus pięćset dolarów bonus za każdy zbudowany Monatborhood, czyli nie ma limitu. I to jest właśnie piękne, że tutaj to, to, ile zarabiamy, zależy tylko i wyłącznie od nas, od naszego zaangażowania, od naszych chęci, od naszej pracy. Także mam nadzieję, że wyjaśniłam wszystkie najważniejsze informacje. Jeżeli macie pytanie, jeżeli chcielibyście dołączyć do firmy Monat, zapraszam serdecznie. Tak jak wspomniałam, nazywam się Malgorzata Stecko. Od czterech lat współpracuję z firmą Monat. Mieszkam w Stanach Zjednoczonych, ale mój, mój biznes rozwijam międzynarodowo. Wszędzie tam mam osoby, które ze mną współpracują, gdzie firma Monat jest legalnie. Także zapraszam do współpracy, bardzo chętnie Wam pomogę. Możecie liczyć na bezpośrednią współpracę ze mną, kontakt ze mną, a także z moimi liderami na górze, także Tony Van Schowick. Także dziękuję bardzo za oglądanie mnie, dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do współpracy i naprawdę polecam firmę Monat, bo jest fantastyczna. Dziękuję bardzo i życzę Wam wielu sukcesów.